Aby zapanować nad użytkownikami naszej witryny, przydatny będzie panel zarządzania użytkownikami, do którego możemy dotrzeć za pomocą ikony skrótu użytkownicy lub wybierając z menu witryna opcję użytkownicy. Jak widzimy, panel zarządzania użytkownikami jest zbudowany z trzech podstawowych części. W części górnej mamy dostępne opcje wyloguj, usuń, zmień, utwórz i pomoc. Poniżej mamy grupę filtrów. Jeszcze niżej mamy tabelę zawierającą spis wszystkich użytkowników. Zacznijmy od górnej części. Opcja wyloguj pozwala wylogować danego użytkownika poprzez zaznaczenie go i kliknięcie wyloguj. Jak widać, wylogowaliśmy samego siebie. Opcja usuń, jak sama nazwa mówi, pozwala na usunięcie użytkownika z bazy danych. Za pomocą opcji zmień możemy edytować dane użytkownika. Aby dotrzeć do opcji zmień, mamy dwie możliwości. Możemy zaznaczyć danego użytkownika i kliknąć zmień lub kliknąć po prostu na nazwę własną użytkownika. Wówczas przejdziemy do panelu edycji użytkownika. Kolejna ikona to ikona utwórz. Pozwala ona na stworzenie nowego użytkownika. I ostatnia ikona to standardowa ikona pomoc, która wyświetla okienko z pomocą dotyczącą aktualnie przeglądanej strony. Zatem spróbujemy stworzyć użytkownika. Po kliknięciu ikony utwórz otwiera nam się y, strona dodawania użytkownika składająca się z trzech grup: szczegóły konta, parametry i informacje o kontakcie. W szczegółach konta podajemy nazwę własną użytkownika, login i adres e-mail. Ustalamy hasło A także ustalamy grupę, do której chcemy przypisać danego użytkownika. Jak widać, tych grup jest tutaj więcej niż w panelu konfiguracyjnym. Dzielą się one na dwie, dwa podstawowe rodzaje, witryna i zaplecze. Nie trudno się domyślić, że grupa witryna dotyczy użytkowników, którzy mogą logować się na witrynie naszej strony. Grupa zaplecze dotyczy użytkowników, którzy mogą logować się zarówno na witrynie, jak i w panelu administracyjnym. Jeżeli chodzi o użytkowników z grupy witryna, to tak jak wspominałem wcześniej, są to cztery grupy. Użytkownicy z grupy rejestrowany mogą przeglądać treści oznaczone jako dostępne tylko dla zarejestrowanych użytkowników. I to jest jedyny i główny przywilej tej grupy. Użytkownicy z grupy autor mogą ponadto dodawać i edytować własne artykuły. Nie mają jednak wpływu na to, czy artykuł zostanie opublikowany, czy też nie. Użytkownicy z grupy redaktor mają możliwość dodawania artykułów, edytowania własnych artykułów i edytowania obcych artykułów, czyli y, użytkownik z grupy redaktor mógłby wy, wyedytować dowolny artykuł innego użytkownika. Jednak y, użytkownicy z grupy redaktor również nie mają wpływu na to, czy dana treść zostanie opublikowana. Ostatnia grupa z grupy witryna jest to grupa wydawca. Użytkownicy należący do tej grupy mają prawo dodawania, edycji dowolnych artykułów na stronie, a także decydowania o tym, czy artykuł zostanie opublikowany, czy nieopublikowany. Istnieją również trzy grupy zaplecza. Grupa główny administrator jest to użytkownik, który ma nieskończo-, nieskończoną liczbę praw, czyli generalnie może, może zrobić z systemem wszystko. Istnieje jeszcze administrator, jest to standardowy administrator systemu, który może zmieniać konfigurację systemu. I operator, który nie może zmieniać konfiguracji systemu, nie może instalować dodatkowych rozszerzeń, ale może swobodnie poza tym poruszać się po panelu administracyjnym. Przypiszemy naszego nowego użytkownika do grupy rejestrowany. Kolejne dwie opcje pozwalają nam na zablokowanie konta użytkownika i na zadecydowanie, czy chcemy powiadomić użytkownika o założeniu konta. Obie opcje zostawimy na nie.
Kolejna grupa to grupa parametry. Możemy tutaj określić język zaplecza i język witryny dla danego użytkownika. Oczywiście język zaplecza działa wówczas, gdy nasz użytkownik jest zapisany do którejś grupy z zaplecza. Język witryny zostanie wczytany wówczas, gdy użytkownik zaloguje się na stronie. Możemy ro- również wybrać domyślny edytor dla użytkownika, określić jego serwer pomocy, a także strefę czasową. Jeżeli wszystkie dane, które wprowadziliśmy, wydają nam się poprawne, możemy zapisać użytkownika za pomocą ikony Zapisz, zastosować dane. Za pomocą przycisku Anuluj możemy opuścić formularz dodawania użytkownika. Za pomocą przycisku Pomoc możemy uzyskać dane, uzyskać pomoc o dodawaniu użytkowników. Zapiszmy sobie naszego użytkownika. Jak widać, nowy użytkownik został dodany do bazy danych. Konto jest włączone. Słów kilka o grupie filtrów. Pierwszy z filtrów pozwala nam na filtrowanie fraz. Spróbujmy zatem wpisać literkę, czy też frazę A D. Jak widać, zostały nam pokazane tylko, e, tylko dane użytkownika administrator, gdyż spełnia on to wymaganie, czyli nazwa zaczyna się od liter A D. Podobnie dla litery R. Zostaną wyświetlone, jak widać, dane obu, obu kont, ponieważ każde z nazwy własnej zawiera literę R, ale już dla R O zostanie wyświetlony tylko jeden użytkownik. Jeżeli chcemy zrezygnować z filtru, wystarczy kliknąć przycisk Wyczyść. Spowoduje to wyczyszczenie filtrów i wyświetlenie z powrotem pełnej listy użytkowników. To jednak nie koniec opcji. Użytkowników możemy filtrować ze względu na grupę, do której należą. Jeżeli chcemy zobaczyć wszystkich użytkowników y, zarejestrowanych w, na witrynie, wystarczy wybrać witryna. Wówczas zostaną pokazani wszyscy użytkownicy z grupy rejestrowany, autor i wydawca i redaktor. Jeżeli chcemy wybrać konkretną grupę, możemy to zrobić, wybrać na przykład grupę autor. W tej chwili wynik jest pusty, ponieważ nie mamy żadnego użytkownika z tej grupy. Możemy wybrać grupę główny administrator, wówczas dostaniemy dane o głównym administratorze. Wybierając opcję Wybierz grupę, czyścimy filtr.
Możemy również filtrować użytkowników ze względu na ich stan, a dokładnie czy są zalogowani. Jeżeli wybierzemy opcję zalogowany, wówczas zobaczymy tylko użytkowników, którzy są aktualnie zalogowani w systemie. Zobaczmy zatem, jak wygląda formularz edycji konta. Tak jak mówiłem, możemy dostać się do niego poprzez kliknięcie nazwy własnej lub zaznaczenie i użycie ikony zmień. Formularz edycji, jak widać, wygląda dokładnie tak samo jak formularz dodawania użytkownika. Możemy wyedytować dowolne dane, zmienić ustawienia. Pojawiły nam się dwa nowe pola. Zarejestrował się i data ostatniej wizyty. Mamy dostępną tutaj datę rejestracji i, jak sama nazwa wskazuje zresztą, datę ostatniego logowania. Po przeprowadzeniu zmian możemy użyć przycisku zastosuj lub zapisz. Możemy również anulować nasze zmiany. Kolejnym, kolejnym elementem tegoż panelu jest tabela główna zawierająca dane o, o użytkownikach. Składa się ona z nagłówków. Warto wspomnieć o tym polu checkbox w nagłówkach. Powoduje ono automatyczne zaznaczenie wszystkich pozycji na liście. Możemy w ten sposób masowo usunąć użytkowników na przykład. Otóż nagłówki, nagłówki naszej tabeli to nazwa własna, czyli nazwa, jaką podaliśmy przy rejestracji. Użytkownik, czyli inaczej login, którego będziemy używać do logowania się do systemu. Kolumna zalogowany przechowuje informację o tym, czy użytkownik jest aktualnie zalogowany w serwisie lub w panelu administracyjnym. Kolumna włączone przytrzymuje informację o tym, czy konto jest aktywne. Możemy za pomocą jednego kliknięcia deaktywować konto. Wówczas użytkownik nie będzie mógł zalogować się na swoje konto w system, w systemie. Kolejna kolumna określa nam grupę, do której przypisany jest użytkownik. Widzimy główny administrator rejestrowany, czyli dokładnie tak jak podaliśmy podczas zakładania konta. Przedosta- Przedostatnią ważną kolumną jest kolumna adres e-mail. Po kliknięciu w adres e-mail zostanie otworzony domyślny klient poczty zainstalowany w systemie i umożliwi to wysłanie, wysłanie maila do użytkownika.
Przedostatnia kolumna to ostatnia wizyta, czyli jak sama, sama nazwa wskazuje, data ostatniego logowania. I ostatnia już kolumna to kolumna I D. Jest to unikalny numer nadany rekordowi w bazie danych. Nie mamy wpływu na to, jaki numer zostanie przypisany użytkownikowi. Jak widać, nagłówki, nazwa własna, użytkownik, włączone, grupa, adres e-mail, ostatnia wizyta i I D są hiperłączami. Nie trudno się domyślić, że służy to do sortowania. Widzimy tutaj, mamy rosnąco posortowane według nazwy własnej. Jeżeli klikniemy ponownie na nazwę własną, dostaniemy malejąco posortowaną listę. Podobnie klikając na użytkownik, włączone, grupa, adres e-mail, ostatnia wizyta lub I D. Być może ułatwić to zarządzanie użytkownikami, a konkretnie odnajdywanie, odnajdywanie konkretnego użytkownika. Ostatnią opcją, którą chciałbym zademonstrować, jest usunięcie użytkownika. Dokonujemy tego poprzez zaznaczenie pola checkbox przy nazwie własnej i skorzystanie z ikony usuń. Jak widać, użytkownik został usunięty z bazy danych. Jedno, co jest ważne, to to, że podczas usuwania Joomla nie wyświetla żadnego komunikatu potwierdzającego, więc zaleca się ostrożność skorzystania z tej opcji, ponieważ przywrócenie tak skasowanego użytkownika jest niemożliwe.